Siemacie, siemacie, tutaj TheElmoCraft i to...
<laughs> Nazwałeś mnie przeklętym głupcem.
No wiem. I bo tak to jest. I to jest
Jak to nazywać? Jak to nazywać?
F9, F8 itd. I tak. To jest Twierdza Krzyżowiec. Gramy w multi. Oczywiście to jest Emir Fiorsor, czyli krowa. Ja jestem Lord Obesraniec. Tak, wybrałem sobie świetny nick.
Oho.
I jaki cep? Kto jest żółtym? Kto jest żółtym? Jaka lafirynda jest żółtym?
Fryderyk.
No to weź tą lamę zajeb.
Czekaj, patrz, i nagraj, jak rozwalam króla. I jop.
Weź to, to będzie chyba szybkie. No za mało
Taki zwiększy nam chyba limit, jak to.
No zwiększyło nam limit i z tego jestem bardzo zadowolony. Nie wiem dokładnie, ile mogę nagrywać, ale... O, i ja lubię bardzo...
Ej, zrób sobie domków, bo nie mogę. Nie mogę.
Właśnie wiem, jestem bardzo zadowolony. Ja lubię strasznie zbierać żelazo. Bo to jest najlepsze, co tu robię. Jeżeli... O, tak brzydka myszka tutaj mam, takie czarne. Jeżeli to jest, to przepraszam. Nie chce mi się resetować. A to więc tak. Mamy mało ludzi, no bo idą do pracy. Kurwa, masz mi dać swoje żelazo.
Nie mogę.
Zaraz je odbiorę. I mamy po 40 tysięcy.
Mówię, że nie mogę.
Możesz, bo ja ci je zaraz odbiorę.
Nie mogę.
No nie, moi robotnicy!
<laughs> Nie chcę.
Krowa!
Takie są twoje mudzinki.
No, buntują się. Dobra, to ja biorę tych konnych łuczników, co się zesrają. Fajnie to wygląda, jak wieśniaki zamieniają się w takie hardkorowe ziemniaki.
<laughs> Ziemniaki. Ziemniaki, hardkorowe ziemniaki.
Nie będziecie mi niszczyć moich żołnierzy. Oż ty, lordzie obesrańcu, chodź tu. Ja jestem lord obesraniec. Tak, lubię to. Fu, sroda, strzelaj, siuchu!
A ja zaraz idę zabić Fryderyka. <laughs> Pana moją armię. To the gate of hell.
Jesteśmy przygotowani. Przyjdź po nas, a przegrasz.
Mi się tu zbiera piździu armię.
No, widać, jak przegrywam. Właśnie to przestań mi niszczyć moich klocuchozbieraczy, no.
<laughs> Klocucha zbieraki.
No tak, a jak to nazwać? Weź ich tutaj, pomóż mi obszczywać. Siemacie, siemacie, tutaj TheElmoCraft i to...
<laughs> Nazwałeś mnie przeklętym głupcem.
No wiem. I bo tak to jest. I to jest
Jak to nazywać? Jak to nazywać?
F9, F8 itd. I tak. To jest Twierdza Krzyżowiec. Gramy w multi. Oczywiście to jest Emir Fiorsor, czyli krowa. Ja jestem Lord Obesraniec. Tak, wybrałem sobie świetny nick i jaki cep?
Oho.
Kto jest żółtym? Kto jest żółtym? Jaka lafirynda jest żółtym?
Fryderyk.
No to weź tą lamę zajeb.
Czekaj, patrz, i nagraj, jak rozwalam króla. I jup.
Króla Filipa.
Weź to, to będzie chyba szybkie. No, za mało
Taki zjedzie nam chyba limit, jak to.
No, zwiększyło nam limit i z tego jestem bardzo zadowolony. Nie wiem dokładnie, ile mogę nagrywać, ale... O, i ja lubię bardzo...
Ej, zrób sobie domków, bo nie mogę. Nie mogę.
Właśnie wiem, jestem bardzo zadowolony. Ja lubię strasznie zbierać żelazo. Bo to jest najlepsze, co tu robię. Jeżeli... O, tak brzydka myszka tutaj mam, takie czarne. Jeżeli to jest, to przepraszam. Nie chce mi się resetować. A to więc tak. Mamy mało ludzi, no bo idą do pracy. Kurwa, masz mi dać swoje żelazo.
Nie mogę.
Zaraz je odbiorę. I mamy po 40 tysięcy...
Mówię, że nie mogę.
Możesz, bo ja ci je zaraz odbiorę.
Nie mogę.
No nie, moi robotnicy!
<laughs>
Krowa!
Tak, to są twoje młodzinki.
No, buntują się. Dobra, to ja biorę tych konnych łuczników, co się zesrają. Fajnie to wygląda, jak wieśniaki zamieniają się w takie hardkorowe ziemniaki.
<laughs> Wieśniaki. Ziemniaki, hardkorowe ziemniaki.
Nie będziecie mi niszczyć moich żołnierzy. Oż ty, lordzie obesrańcu, chodź tu. Ja jestem lord obesraniec. Tak, lubię to. Fu, sroda, strzelać, siuchu! Siuchu!
A ja zaraz idę zabić Fryderyka. <laughs> Pana moją armię. To the gate of hell.
Jesteśmy przygotowani. Przyjdź po nas, a przegrasz.
Mi się tu zbiera piździu armię.
No, widać jak przegrywam. Właśnie to przestań mi niszczyć moich klocuchozbieraczy, no.
<laughs> Klocucho zbieraki.
No tak, a jak to nazwać? Weź ich tutaj, pomóż mi obszczywać.
Wiadomość od cesarza Fryderyka. Cesarskie plany wyglądają na zużyte. Czas na nowego stratega.
No, to ja. Siu, siu, siu. Tak. Ja postanowię kupić trochę drewna.
A jestem młodzinem i na chwilę muszę jeszcze sobie... A nie, jeszcze produkuję buły, no to fajnie. Zapomniałem, że produkujesz buły.
Dobra, to ja tak, mam 80 i zabieram ci twoją hodowlę żelaza, bo teraz od teraz będzie moja.
<laughs> O, ty cwelu.
Bo ja tu jestem zbieraczem żelaza, nie ty.
<laughs>
O, dobra, za mało. Tak. I nie wiem, ile do końca mogę nakręcać. Nie, ale to nie jest.
Chyba bez limitu.
Bez limitu, co ty, kurwa.
No tak, z 25 minut możesz.
Może nawet zdążymy dwie gierki nagrać.
No. Czekaj, bo ja bombarduję jego murzyna.
Ale
O, to ja też ci pomogę asasynami, dobra?
po co, jak już ja go niszczę?
Ale ja też chcę mieć w tym udział. I asasyni, jeżeli gramy na kogoś, asasyni, taki poradnik, nie wiem, coś wam powiem, to oni są niewidzialni. Są niewidzialni, wolno chodzą i to jest ich największa wada. Są zajebiście niewidzialni, ale są w chuj wolni. Nie podobają mi się.
Wiadomość od cesarza Fryderyka. Oto dzień, w którym cesarstwo straciło swojego cesarza.
Chłopie! O, to ja się wyżyję na jelonku. Nie mogę, no brrr. Na jelonku się nie mogę wyżyć. Gdzie są nasi przeciwnicy? Kto jest jeszcze naszym przeciwnikiem? Lwie serce?
Ten czarny może.
A, lwie serce.
No.
O, to ja zbierać armia. O, ja wiem, co zrobić. Krowa, pamiętasz armię grubasków? Krowa, ty czekać, bo ja zbierać armię grubasków. Jeżeli ktoś nie wie, armia grubasków to są... Potrzeba drewna. Tak cyca sobie liczę, nie potrzeba drewna. <sighs> Nienawidzę, jak on mi wrzeszczy. Potrzeba drewna. Kupujemy, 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 kupujemy. Dobra. A co ja chciałem... To kurwa, po co ja tyle tego drewna?
Twoi widzowie zobaczą, co to oznacza wkurzyć krówkę, bo właśnie może zauważyć, że lwie serce też ma przesrane.
Wydarzenia potoczyły się całkiem inaczej, skoro król musi się kryć w swoim zamku, ale kryć się muszę.
No. Tak. I o to chodzi w mojej taktyce, że kupujemy w chuj maczug. Tak. I kupujemy w chuj takich tych chujostw, żeby i patrzcie. Teraz bierzemy koszary. Bum. Ta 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 ta.
Pa co się dzieje, pa co się dzieje? Nie wiem, po co to robisz w ogóle, bo mówiąc krótko, <laughs> jego serca już nie ma.
Ale te grubaski muszą być.
<laughs> To sobie równie. Ja nawet się zastanawiam, czy ty w ogóle zdążysz się zrobić.
Oj.
Pa co się dzieje u niego?
No ja, weź.
<laughs>
I jest.
Tak, to nie, to było tak krótkie, że nakręcimy kolejną grę, bo...
No i chodzi o to, że jeszcze to są szybkie i te łączenia to Hamachi nie wyrabia.
Tak więc zostałem pokonany i moje biedne kości muszą pozostać nędznych piasków.
O. Wygraliśmy. LOL. To teraz będzie chwilowe cięcie.
<laughs> Bez...
Siemanko,
I nie zajm... No przecież...
witamy po krótkiej przerwie.
<laughs>
I to jest już od początku. Zaczynamy, budujemy spichlerze, krowa będzie dostarczycielem. Nie. Jeszcze. Zaraz ci coś powiem. <laughs> No daj mi coś powiedzieć. Wieśniak. Wieśniak. Jaki lamus wzywa pomocy.
Ty przegrałeś! Zawiśniesz na smyczku. Ty przeklęty
<laughs> Chuj, nie słyszę, jak mówi chuj.
Ej, słuchaj tego! Słuchaj tego! <laughs> Jesteś pieprzoną szelmą.
Nie do łęga. I zobaczcie, jak ja pięknie buduję mury. I będę nucił sobie pod ryjem. Trydym, trydym, dym, dym, dym. Palma mi przeszkadza.
Ej, ja zbuduj tutaj całe te... Zbuduj mi też tak jakby mury, wiesz, takie ochronne. Tu.
Ło, jak ja to lubię. Trydym, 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 dym, dym, dym. O niech, ona przyszła, weź ją wygoń.
I se poszła. Ja ją uderzyłem w twarz, żartowałem. A was kurde pewnie... Idź stąd, Kasia!
O, to mi przeszkadza, więc to zniszczę.
Idźże stąd!
To przeszkadza w moich... Poszła mi stąd ty. No niszcz się, ile ja mam to razy uderzyć? Jakie lagi, kurwa. O, o.
Tak, oczywiście. O!
<laughs> Jak ja to kocham. To jest chwilowe, to nie przeszkadza w grze. O nie, on jest ZW, jak ja tego nienawidzę.
Spieprzaj stąd, Kasia. Weź wyjdź!
Ej, krowa. Halo, halo. Krowa zauważyła niewielką farmę.
Przepraszam za siostrę.
Daj mi kamienia, bo nie mam. Nie wyrabiam.
Dobra, już ci daję.
Buduj się. Buduj się! O tak. Dziękuję.
Ej, szybciej, szybciej, bo coś mnie atakuje. Jesteśmy atakowani. Ja pierdzielę. Co mnie bije? Co mnie bije?
Czekajcie, to musisz zrobić taktyka. Bo nie moc zbudować, a chyba wejść na twoje pole. Nie, nie wyjść, być mądry. I nie wejść. Kurwa.
Wiadomość od wilka. Mój pan potrzebuje następujących towarów. Proszę, wyślij je natychmiast.
A jak ja nie wyślę? Ej, krowa, oni są obok nas. To ja mam plan, patrz. Zrobimy wieżę. Jep. Wieża.
Nie wiem dlaczego, ale ta... Nie chcę nic mówić, ale ta mapa nazywa się Dwóch w jednym łożu.
Aha. Tak, krowa. O, ja nienawidzę tego. Matko boska.
Dobrze. Niam, niam. Tak, no niestety, ale i tak
Musisz kończyć? Jeszcze nie, jeszcze nie, dawaj, jeszcze chwilę.
wiem, muszę to jakoś to wykombinować. Obtoczyłem, fajnie. Zrobimy tu kilka łuczników. Jep, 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 jep. Weźmy 10. O kurwa. Weź to ogarnij.
<laughs> Wejdź to do buzi, wejdź do buzi. O smaku jakiegoś napisu.
Co kurwa?
Mleko.
No właśnie tam.
Moja siostra mi to bije w drzwi. O nie, kobieta mnie bije.
O, ale to ładnie lata, a nie, już nie lata. Ha, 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 jest tu Bułgarem.
No siostra, przestań!
Krowa.
Co?
Nie mamy szans, żeby to wygrać. Ha, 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 ha.
Tam, wygrałem.
Patrz, kurna, jak ja ich bombarduję.
Czekaj,
Siu, pizdu, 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 pizdu. Husrodo, fusrodo, fusrodo. Weź tu, krowa, pomóż mi swoimi łucznikami.
czekaj. <laughs> Bardzo buduję pod murami, ślepyś.
<laughs> Pomóż mi swoimi łucznikami.
<laughs> No czekaj, robię bułko robu.
O, lepiej bić tych łuczników na początku, no bo oni tam, ci bombowi to są wytrzymali, bo mają pancerz.
Cesarskie plany wyglądają na zużyte. Czas na nowego stratega.
No, to ja. Siu, siu, siu. Tak. Ja postanowię kupić trochę drewna.
A jestem młodzinem i na chwilę muszę jeszcze sobie... A nie, jeszcze produkuję buły, no to fajnie. Zapomniałem, że produkujesz buły.
Dobra, to ja tak, mam 80 i zabieram ci twoją hodowlę żelaza, bo teraz od teraz będzie moja.
<laughs> No ty cwel.
Bo ja tu jestem zbieraczem żelaza, nie ty.
<laughs>
O, dobra, za mało. Tak. I nie wiem, ile do końca mogę nakręcać. Nie, ale to nie jest.
Chyba bez limitu.
Bez limitu, co ty, kurwa.
No tak, z 25 minut możesz. Może nawet zdążymy dwie gierki nagrać.
Us, no. Czekaj, bo ja bombarduję jego murzyna.
Ale to...
O, to ja też ci pomogę asasynami, dobra?
Po co, jak już ja go niszczę?
No ale ja też chcę mieć w tym udział. I asasyni, jeżeli gramy na kogoś, asasyni, taki poradnik, nie wiem, coś wam powiem, to oni są niewidzialni. Są niewidzialni, wolno chodzą i to jest ich największa wada. Są zajebiście niewidzialni, ale są w chuj wolni. Nie podobają mi się.
Oto dzień, w którym cesarstwo straciło swojego cesarza.
Chłopie! O, to ja się wyżyję na jelonku. Nie mogę, no brrr. Na jelonku się nie mogę wyżyć. Gdzie są nasi przeciwnicy? Kto jest jeszcze naszym przeciwnikiem? Lwie serce?
Ten czarny może.
A, lwie serce.
No.
O! To ja zbierać armia. O, ja wiem, co zrobić. Krowa, pamiętasz armię grubasków? Krowa, ty czekać, bo ja zbierać armię grubasków. Jeżeli ktoś nie wie, armia grubasków to są... Potrzeba drewna. Tak cyca sobie liczę, nie potrzeba drewna. <sighs> Nienawidzę, jak on mi wrzeszczy. Potrzeba drewna. Kupujemy, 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 kupujemy. Dobra. A co ja chciałem... Kurwa, po co ja tyle tego drewna?
Twoi widzowie zobaczą, co to oznacza wkurzyć krówkę, bo właśnie może zauważyć, że lwie serce też ma przesrane.
Wydarzenia potoczyły się całkiem inaczej, skoro król musi się kryć w swoim zamku.
No.
Ale kryć się muszę.
Tak. I o to chodzi w mojej taktyce.